Dzień dobry. Serdecznie Was witam w kolejnym dniu z Biblią. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić doczesności i przemijaniu. Przemijanie jest niezbyt interesującym tematem. Budzi nostalgię, smutek, nie zachęca. Nasz świat nosi na sobie ciężar przekleństwa z ogrodu Eden. Ludzie, zwierzęta, rośliny, domy, żywność, wszystko to starzeje się i traci na wartości. To taka stała inflacja. Z każdym rokiem coś się starzeje. Zapraszam do refleksji nad doczesnością. W pierwszej kolejności chciałbym zabrać Was do fragmentu Biblii, który jest zapisany w liście do Tymoteusza. Drugi list do Tymoteusza 4:10. Albowiem Demas mnie opuścił, umiłowawszy świat doczesny, i odszedł do Tesaloniki. Cóż, jedna z wielu krótkich informacji zawartych w Nowym Testamencie. Tym razem apostoł Paweł mówi o tym, że jeden z jego najbliższych, najbardziej wiernych współpracowników, Demas, zdecydował się odejść, opuścić Pawła, opuścić też pewien styl życia, wybrać inny, wybrać świat doczesny. Nauczanie biblijne o marności, przemijaniu dotyczy właśnie przede wszystkim ziemskiego świata. Tego, co jest w naszym otoczeniu i co oddziałuje na nas, a dotyczy przede wszystkim naszego ciała. Jak wspomina święty Paweł, można się do tego świata przywiązać. I Demas wybrał właśnie ten przemijający świat. I teraz chciałbym popatrzeć razem z wami na pewien fragment Biblii, który jak wiele innych kieruje naszą uwagę i pomaga nam rozstać się z tym, co przemija, z tym, co jest doczesne, ze światem, a wybrać to, co nie przemija, co trwa wiecznie. Zerknijmy więc razem do pierwszego listu świętego Jana, apostoła, do listu powszechnego, drugi rozdział i dwa takie krótkie wersety. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest z Ojca, ale ze świata. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Wiecie, problem tego świata jest taki, że on tak naprawdę się kiedyś skończy. I przywiązanie do tych rzeczy zaowocuje tylko rozczarowaniem.
Oczywiście mówię tu o takich rzeczach, które pozornie wydają się fajne, ciekawe, interesujące, przydatne, bardzo dobre. Można to powiedzieć o ludziach, którzy wiele gromadzą. No przecież kiedyś będą musieli to oddać. Tak samo gromadzimy majątek, pieniądze. One w pewien sposób przyciągają nas, ale miejmy tę świadomość, że to wszystko przemija. Zostawimy to kiedyś. Odejdzie albo to od nas, albo my odejdziemy z tego świata. Ale żeby nie być rozczarowanym, Biblia przyciąga nas do innej nadziei, do której Bóg nas zaprasza przez swoje słowo. I mówi, kto pełni wolę Bożą, ten trwa na wieki. Nie przeminie słowo Chrystusa, nie skończy się życie wieczne. Kto kochał, ten wie, że miłość też trwa wiecznie, że jest jeszcze wiele innych skarbów, które nie są jakby z tego świata, które nie należą do tego ziemskiego, przemijającego świata. Ewangelia zaprasza nas do Bożego Królestwa, które absolutnie nie jest częścią tego świata. Chrystus powołuje nas, abyśmy pozostawili ten świat i poszli za Nim. Może niekoniecznie opuścimy swój dom, czy też miasto, ale nie będziemy miłować tego, co jest doczesne, bo czeka nas o wiele cenniejsza wieczność. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.